A dzisiaj do mnie przyszła ta paczka, umawialiśmy się trzy godziny Wojan Team, słuchajcie. Tutaj mamy blan, bransoletkę Wojan Team. Tak się prezentuje. Nawet ją na rękę założę, poczekajcie. Jaka kozacka. O, tak wygląda Wojan Team. Nie chce mi się jej wracać. Chociaż spróbuję, słuchajcie. O. Wojan Team, jestem w tym Wojana. <laughs> Żartuję. I breloczek, słuchajcie, Wojana. Tak się prezentuje. No, z tyłu silikonowy taki woreczek. No, tutaj naklejeczki i zdjęcie z autografem. Zaraz zobaczymy. I tutaj koszulka Wojan Team, słuchajcie. Fajna. Nawet metka, o. Także polecam. Za... Słuchajcie, normalnie jest mega. Zaraz ją nałożę. Czekajcie.